Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest literacki obraz końca świata. Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów Apokalipsy świętego Jana. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Odkąd ludzkość zaczęła rozmyślać o swoim istnieniu, równie intensywnie zastanawiała się nad jego końcem. Różne kultury i ruchy religijne na przestrzeni wieków wykorzystywały wizję apokalipsy, aby kształtować wyobraźnię i przekonania swoich wyznawców. Te wizje końca świata przetrwały do dzisiaj, często w formie świętych tekstów, które nadal są obecne w naszej kulturze i świadomości. Jednym z najbardziej znanych przykładów takich tekstów jest Apokalipsa świętego Jana, ostatnia księga Nowego Testamentu. Opisuje ona serię dramatycznych wydarzeń, które mają nastąpić pod koniec czasów, w tym otwarcie siedmiu pieczęci, pojawienie się jeźdźców apokalipsy i ostateczne starcie dobra ze złem. Ta wizja końca świata jest pełna symboli i metafor, które miały przestrzec ludzkość i zmotywować do refleksji nad własnym życiem. Inne spojrzenie na koniec świata prezentuje Czesław Miłosz w swoim wierszu Piosenka o końcu świata. Poeta opisuje zwykły dzień, w którym życie toczy się normalnie, a ludzie zajmują się swoimi codziennymi sprawami. W tym kontekście koniec świata jest ukazany jako coś nieuchronnego, ale odbywającego się niepostrzeżenie. Miłosz sugeruje, że koniec świata może nie być dramatycznym wydarzeniem, lecz raczej cichym zakończeniem, które przychodzi dla każdego z nas osobno. Te dwa podejścia do tematu końca świata, jedno ukazujące go jako spektakularny i ogólnoświatowy, a drugie jako osobistą i niepostrzeganą zmianę, pokazują, jak różnorodnie literatura może traktować ten niepokojący i fascynujący temat. Zarówno Apokalipsa świętego Jana, jak i piosenka o końcu świata Miłosza dostarczają głębokiej refleksji nad końcem, jego znaczeniem i wpływem na ludzkie życie i świadomość.